Globalny handel żywnością i tegoroczne perspektywy cen płodów rolnych na Opolszczyźnie to główne tematy siódmej konferencji O-Polski Rynek Rzepaku i Zbóż. Spotkanie w Prószkowie zorganizowała spółdzielnia zrzeszająca 23 grupy producentów rolnych.
Zasada tej naszej konferencji jest taka, że rozmawiają przetwórcy z rolnikami i jeszcze jakiś ekspert. Dzisiaj mamy i pana Markowskiego w debacie, będzie z Zamojskiego Towarzystwa i ja, i będzie przedstawiciel Goodmillsa i Zakładu Tłuszczowego w Brzegu. Czyli
Wspieramy tę konferencję, udzielamy patronatu honorowego, ale byłem tutaj rok temu i dowiedziałem się bardzo dużo i ciekawych informacji. Po pierwsze od strony statystycznej, ile mamy importu, ile mamy eksportu, ile mamy możliwości produkcyjnych.
Ta produkcja w tym roku rzepaku na pewno będzie mniejsza od tego, co gdzieś tam wcześniej zakładaliśmy. A to oznacza, że ten nasz bilans będzie na pewno gorszy niż wcześniej prognozowano. Będziemy potrzebowali na pewno większego importu.